W świecie, który jest pełen różnych iluzji, Jezus stawia na radykalizm. I wcale się nie dziwię, że ta Ewangelia przeraża wielu chrześcijan, wielu katolików. No bo Jezus przecież mówi, że trzeba wyłupać sobie oko i odciąć rękę wtedy, kiedy ona jest przyczyną do grzechu. Ale Jezus na szali stawia coś więcej. Stawia nasze zbawienie. Więc jeśli mamy cel, którym jest niebo, to powinniśmy naprawdę zrobić wszystko, żeby do tego nieba się dostać. I teraz wracając do tych iluzji, warto popatrzeć, w którym miejscu w moim życiu idę w jakąś złą stronę. Które miejsce jest takie, że powinienem go wyrzucić z mojego życia, że powinienem się od tego miejsca odciąć. Każda z takich, może i nawet bolesnych operacji sprawia, że nasza droga do nieba się prostuje.